Witajcie, z tej strony Mateusz, redakcja Komputer Świata. Jak w co każdy piątek zapraszamy Was na przegląd najważniejszych informacji z ostatniego tygodnia. Zapraszamy. Na wtorkowej konferencji Microsoft zaprezentował Surface Book. Ma to być najmocniejszy tego typu laptop na rynku, dwukrotnie szybszy od obecnego MacBooka Pro. W dodatku urządzenie jest też tabletem. Urządzenie ma trzynasto i pół calową dotykową matrycę o rozdzielczości trzy tysiące na dwa tysiące pikseli, co oznacza, że ma większe zagęszczenie pikseli od MacBooka Pro trzynaście. W pudełku znajdziemy też dedykowany rysik z czujnikiem nacisku. Ekran nie tylko można obrócić, ale też odłączyć i korzystać z niego jak z tabletu. Surface Book w najlepszej wersji korzysta z procesora Intel Core i siedem, karty graficznej Nvidia GeForce G T X, ma szesnaście gigabajtów pamięci RAM i dysk S S D o pojemności jednego terabajta. Będą jednak dostępne warianty o słabszych podzespołach z i pięć i mniejszą pamięcią. Surface Book posiada dwa porty U S B trzy zero, slot kart S D oraz wyjście mini DisplayPort. Cała konstrukcja ważyć będzie tysiąc pięćset szesnaście gramów, natomiast w wersji tabletowej Surface Book waży siedemset dwadzieścia osiem gramów. Topowa konfiguracja to koszt dwa tysiące czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów, czyli dziewięć tysięcy czterysta złotych. Za podstawową wersję zapłacimy tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt dolarów, czyli pięć tysięcy sześćset złotych. Zamówienia na urządzenie można składać od siódmego października, natomiast sprzedaż w Stanach Zjednoczonych ruszy dwudziestego szóstego października. Póki co nie zapowiedziano oficjalnej sprzedaży w Polsce. Surface Book to nie jedyna nowinka od Microsoftu. O pozostałych przeczytacie na komputer świat kropka p l. Firma Zortrax poinformowała dziś, że przed końcem przyszłego miesiąca ma zamiar wyposażyć sto osiemdziesiąt placówek na terenie województwa mazowieckiego w drukarki trzy D Zortrax M dwieście. Projekt zostanie zrealizowany w ramach przetargu zorganizowanego przez Agencję Rozwoju Mazowsza S A w imieniu Magistratu Województwa Mazowieckiego. Firma zamierza przygotować także specjalne szkolenia, których celem będzie poznanie technologii ukrywających się za drukarkami trzy D. Poza tym zostaną dostarczone odpowiednie materiały niezbędne do przeprowadzenia wydruku trzy D przez najbliższy rok. Łączna kwota zamówienia na wszystkie usługi ma wynieść dwa miliony złotych. Zortrax wierzy, że w ten sposób spopularyzuje technologie związane z drukiem trzy D. Tego typu rozwiązania cieszą się coraz większym zainteresowaniem i znajdują coraz to większe zastosowania. Nawet w takich dziedzinach jak medycyna, gdzie jeszcze niedawno było to nie do pomyślenia.
Samsung Polska poinformował o wprowadzeniu do kraju nowych smartwatchy z serii Gear S dwa, które zaprezentowano w trakcie berlińskich targów I F A dwa tysiące piętnaście. szesnastego października rozpocznie się polska przedsprzedaż zegarków serii Gear S dwa, która potrwa do drugiego listopada. Natomiast trzeciego listopada smartwatche pojawią się w wybranych sklepach. Gear S dwa w kraju będzie dostępny w czarnej kopercie z czarnym paskiem oraz w srebrnej kopercie z białym paskiem. Natomiast Gear S dwa Classic będzie dostępny w czarnej kopercie ze skórzanym paskiem. Niestety, ceny nie zostały ujawnione i zapewne poznamy je dopiero za kilka dni. Seria zegarków Gear S dwa obejmuje trzy różne modele, które mają podobną specyfikację techniczną. W Polsce będą dostępne zegarki Gear S dwa oraz Gear S dwa Classic. Gear S dwa z modemem trzy G na razie nie będzie dostępny w kraju. Pełną specyfikację zegarka oraz materiał prosto z berlińskiej premiery znajdziecie na łamach Komputer Świata. Google i Apple rywalizują ze sobą także na polu rozwiązań dla samochodów. Pierwsza z firm ma Android Auto, a druga CarPlay i to właśnie na tę technologię zdecydowało się Porsche w swoich nowych autach. Podobno wynika to z faktu, że firma z Mountain View chce dostępu do zbyt wielu danych, które następnie będą trafiać na serwery Google. Android Auto uzyskuje między innymi takie informacje jak prędkość pojazdu, temperatura cieczy i obroty silnika. Nie byłoby w tym nic złego, gdyby nie fakt, iż platforma chce dzielić się z tymi informacjami z Google. CarPlay zaś sprawdza tylko to, czy auto znajduje się w trakcie ruchu. Raport Motor Trend sugeruje także, iż Porsche może obawiać się o wykradanie informacji. Google opracowuje własne auto i Android Auto przesyłające dane mogłoby nieco pomóc firmie z Mountain View w osiągnięciu celu. To już wszystkie informacje na dziś. Po więcej zapraszamy oczywiście za tydzień, a wy w tym czasie subskrybujcie nasz kanał, aby nic was nie ominęło. Do zobaczenia.